Analiza indeksów wraz z czerwcową serią kontraktów. Witam Państwa w środę 15 czerwca. Z dość dynamicznym przebiegiem zdarzeń mamy w tej chwili do czynienia na rynkach. To podaż kreuje tak naprawdę wydarzenia, w wyniku czego indeks WIG20 powrócił w okolice poprzedniego minimum cenowego i tym samym znalazł się w rejonie ważnego wsparcia Fibonacciego 1730-1740. Przypomnę, że jest to węzeł wytyczony już na bazie zniesienia 78,6 całego ruchu wzrostowego, który w bieżącej analizie jest cały czas dla nas ważnym punktem odniesienia. Jeśli bykom nie udałoby się wybronić wsparcia 1730-40, to odczytałbym to jako zapowiedź powrotu indeksu do średnioterminowej strefy 1676-1686. Wykres również możemy cały czas analizować pod kątem takiego klasycznego impulsu eliotowskiego 1, 2, 3, 4, 5 bądź 1, 2, 3 i tutaj czwórka i w tej chwili kształtowałaby się piąta fala. Niezależnie jak byśmy sobie tutaj te fale oznaczyli, projekcje wynikające właśnie z zależności, jakie występują między przedstawionymi ruchami, plasują się w korytarzu 1730-40. To jest dla mnie argument wzmacniający znaczenie wymienionego przedziału cenowego. Trudno jednak na razie mówić o jakichś wyraźnych reakcjach ze strony popytu. Pierwszą oznaką wzrostu aktywności strony popytowej byłoby pokonanie lokalnego, umówmy się, że nie jest to specjalnie istotny węzeł podażowy 1788, 1795. No niemniej jednak jego pokonanie mogłoby sprawić, że ruch odreagowujący rozwinąłby się na WIG-20 i wówczas zwróciłbym uwagę na tą spadkową linię kanału i poziom 1820. Pojedyncze zniesienie 68,5, ale bardzo silne właśnie w połączeniu ze wspomnianą linią. No intuicyjnie czujemy, że dopiero pokonanie tej wiarygodnej jednak linii, bo wydarzenia rozwijają się we wspomnianym kanale cenowym już od dłuższego czasu, wraz ze zniesieniem 1820 wygenerowałoby sygnał kontynuacji ruchu wzrostowego. Na razie kluczową kwestią pozostaje to, czy popyt w ogóle uaktywni się tu w rejonie 1730-1740. Póki co Mamy jednak do czynienia z defensywną postawą strony popytowej. Na kontraktach ważną rolę odgrywa z kolei węzeł 1754-1761, a tym najbliższym intradayowym przedziałem oporu pozostaje obszar 1787-1791 wraz z median line ze zniesieniem 38,2 ostatniej podfali spadkowej. Pełna analogia, jeśli chodzi o wnioski w stosunku do przeanalizowanego przed momentem WIG-u 20. Kluczową strefą oporu w ujęciu intradayowym pozostaje stosunkowo szeroki korytarz 1815-21, głównie ze względu na tą zieloną median line. Dopiero negacja takiej strefy świadczyłaby o wadze i znaczeniu działań popytu zainicjowanych w przedziale 1754-61. Negacja z kolei tej strefy to duże prawdopodobieństwo przetestowania węzła 1722-1728. Na razie wsparcie Fibonacciego wybronione przecież nie tak dawno jest respektowane, ale trzeba to obiektywnie stwierdzić, są kłopoty z wykreowaniem ruchu odreagowującego. Indeks DAX bardzo ciekawie w tej chwili wygląda z racji układu A, B, C, D, naruszenia strefy 9585, 9625. W tej chwili wprowadziłbym taki filtr cenowy wytyczony na bazie zniesienia 1,13, poziom 9527. Mniej więcej tutaj popyt uaktywnił się w tym rejonie. Natomiast no, podobnie jak na WIG-u 20, te próby przejęcia inicjatywy przez kupujących póki co nie przekonują. Wydaje się, że dopiero pokonanie najbliższego oporu 9877, 9936 mogłoby zachęcić popyt do większej aktywności. Z kolei negatywnie należałoby zinterpretować tutaj kwestię przełamania zniesienia 1,13 funkcjonującego właśnie jako filtr dla węzła 9585-25. W takim przypadku spodziewałbym się kontynuacji ruchu z szybkim testem kolejnego przedziału wsparcia 9356, 9380. Przypomnę, że to już jest węzeł wytyczony na bazie zniesienia 61,8 pokazywanej podfali wzrostowej. No i zazwyczaj negacja tego typu obszaru cenowego, biorąc pod uwagę, że tutaj ukształtowała nam się jednak formacja ABCD, formacja, która w takim ujęciu ma wymiar wzrostowy, taka okoliczność stanowiłaby zapowiedź załamania się tak naprawdę całej tej tendencji wzrostowej, czyli mógłby tutaj zrealizować się scenariusz ruchu powrotnego do węzła 8750, 8770. Tak więc w pierwszej kolejności warto obserwować mniej więcej pułap 9525-27. W dalszej kolejności węzeł popytowy Fibonacciego 9356, 9380. Jeśli również tej strefy nie udałoby się wybronić, wzrosłoby prawdopodobieństwo, tak jak sugerowałem przed momentem, negacji całego ruchu wzrostowego. Indeks S&P rozwinęła się jednak korekta z przedziału 2116-2122, to stosunkowo istotny opór, więc ten fakt nie powinien jakoś szczególnie mocno zaskakiwać. No, niepokojąco trochę wygląda w tej chwili indeks w relacji do strefy 2073-76. Doszło bowiem do jej naruszenia, jednak w końcówce wczorajszej sesji popyt się uaktywnił i w efekcie zamknięcie wypadło ponad, czy też w rejonie wskazanego węzła popytowego. Jeśli nie uda się w najbliższym czasie wybronić tego wsparcia, na razie popyt stara się kontrolować przebieg wydarzeń, odczytam to jako możliwość pogłębienia się ruchu spadkowego, nawet z opcją przetestowania strefy 2000-2004. To jest kluczowe wsparcie już w ujęciu średnioterminowym na S&P, wytyczone między innymi na bazie zniesienia 38,2 całego ruchu wzrostowego. Jeszcze też po ewentualnej negacji strefy 73-76 jakiejś reakcji ze strony popytu należałoby oczekiwać w przedziale 2046-49. Na razie mamy próbę obrony dość istotnej, tak zwanej pierwszej zapory popytowej Fibonacciego. Dziękuję bardzo.